Dzień dobry? Kolejna planeta? Co jest? Tu jest dżungla? Że tak w powie... Co? No tego to bym się nie spodziewał, ale tak... No naprawdę, no, no, hello? Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Calamity Death Mode. W dzisiejszym odcinku będę chciał się wybrać na Eater of Worldsa, przywoływaczkę. Już mam zrobioną potki, mam przygotowane wszystko w ekwipunku, mam ogarnięte. E, jak możecie zauważyć, w końcu mam bootsy. Nie są to Hermes bootsy, ale są to Flurry bootsy. I teraz na ekranie wyświetli wam się moment, kiedy te Flurry bootsy znalazłem. Znalazłem je tutaj, po prostu przekopałem się bombami jak leci, po prostu już desperacko tych butów szukałem, chciałem je znaleźć i znalazłem je tutaj. Więc e, teraz właśnie dostaniecie ten moment. I co jeszcze się zmieniło? Właśnie, pisaliście mi, abym e, zjadł e, tę rzecz z Krabulona i właśnie to zrobię. Boom, jak się bawić, to się bawić na całego. Moje akcesoria na walkę wyglądają następująco. Mam tego glyfa, który właśnie daje mi randomowe buffy, kiedy moje samony uderzą. Mam tego e, grzybka, który oczywiście daje mi H P. Mam fl e, Flurry Bootsy, mam króliczą łapkę z tego względu, że chcę mieć jak, najwyższy, jak największą mobilność, ponieważ Eater of Worlds to jest Eater of Worlds i dowiedziałem się, że Eater of Worlds strzela Cursed Flame'ami, więc to może być dosyć ciekawe. Zobaczę, jak mi pójdzie. Jeżeli mi nie pójdzie z przywoływaczką, to jeszcze mam te Shadow Orby, ee, bodajże zniszczyłem jeden, bo miałem, tak, Violet Horna, czyli bodajże, bodajże, no dwa jeszcze muszę zniszczyć, o ile ja już dwóch nie zniszczyłem. Nie mam pojęcia, zobaczymy, jak to będzie. Dobra, lecimy na arenę. E, rozłożyłem sobie także tutaj latarenki. No i co, próbujemy. Może być ciężko, może być bardzo ciężko. Dobra. Okej. Już widzę, że to łatwa <laughs> walka nie będzie. Chwila, muszę ogarnąć sytuację. Jak to wygląda? Okej. Strzela tu tymi swoimi glutami, spoko. Hmm. No lipa dosyć, lipa. Dobra, zrezygnuję z tego slime mounta. Dobra, to chyba jednak zły pomysł był. Oj, oj, oj. Oj, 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 niedobrze, jest źle, jest bardzo źle. Dobra, nie mam już many, ojej, podpalił mnie, dobra. Mm-mm. Nie mam szansy tego wygrać. He's strong, he's really strong. Muszę inną taktykę obrać, bo to, co zrobiłem, absolutnie nie miało sensu.
Hmm. Dobra. Zobaczymy, jak to będzie. Widzimy się zaraz, kiedy już albo będę miał przyuwaczkę, albo zniszczę te Shadow Orby. Postanowiłem jednak, że troszeczkę sobie ubiję Krabulona i że stworzę sobie właśnie zbroję z tych oto sztabencji. Mam nadzieję, że mi starczy, że dobrze wyliczyłem. E, więc tak. Hmm. Tak, powinno mi starczyć. Jeżeli na klatę potrzeba tylko pięciu, to starczy. Skoro mam to, to teraz sobie zrobię Seabow. Zobaczymy, jaką będzie bił. Bije czternaście. Tak, na pewno chciałem to zrobić. Dobra. Nałożę sobie to. A, nie mogę nałożyć? Dobra. A tak mogę? Nie mogę, dobra. Ile będę miał? dwadzieścia. I mam nad głową coś. Coś, co mnie chroni. Okej, nie narzekam. Więc dobra, troszeczkę sobie tam też platformę wyrównałem, bo doszedłem do wniosku, że no potrzebuję równej platformy. Czy to strzela tak, jak strzelać powinno? Tak, wydaje mi się, że dzięki temu powinie, powinno mi to łatwiej pójść. Tak więc... Chwila, będę miał dwa slimy? Będę miał dwa slimy. Tak więc widzimy się za chwilę. Niedobry jesteś, wiesz co? Nie lubię cię! Po prostu cię nie... dwadzieścia osiem golda, nie, nie wierzę w to. No cóż, bywa. Curse Flame mnie niestety zabiją. Doszedłem do wniosku, że warto by było sobie zrobić Frostspark Bootsy, bo jednak latam z tymi Flurry Bootsami, a mógłbym już Frostsparki tak naprawdę sobie zrobić, więc hello boy. E, a, nie mam pieniążków, dobrze. Zobaczę, czy bym mógł sobie przekuć to wszystko, bo by było spoko, gdybym mógł sobie na defensa wszystko zrobić, abym nie dostawał e, takiego klepanda od e, Eater of Worldsa. Czym ty jesteś? O! To są te levele, widzę. Tu mam piąty, tu mam drugi, tu mam pierwszy, tu mam pierwszy i tu mam zerowy. Okej. Im większy summon level, tym więcej właśnie summony zadają, e, większy knockback mają i mogę mieć więcej e, slotów na te miniony. Oj. Nie. Chociaż podnosi obrażenia o pięć procent, pff, tylko korzystać. Dobra, mam już tego, tego Tinkerer's Workshopa. <laughs> E, biorę Rocket Boots i teraz... No, koło goblina teoretycznie mógłbym to postawić, więc sobie postawię. I teraz tak, e, boy. Hello, Spectrate Bootsy. I teraz potrzebuję bodajże e, Anklet of the Wind i Agletu. I jeszcze Ice Skate'ów, o ile dobrze pamiętam. Zobaczę sobie nawet. E, Frost, ojej, przecież mogłem wybrać. E, bo muszę zrobić Lightning Bootsy, tak, właśnie z tego. I Ice Skate'y na pewno mam, bo kilka razy już zdobyłem, a jak nie mam, to i takie gdzieś znajdę. Bo gdzieś w kopalniach je już miałem i dobra, czy ja gdzieś tutaj odnajdę sobie Wiecie co, nie będę was tym zanudzał, więc widzimy się za chwilę, kiedy już wszystko będę miał zrobione. Dobra, już wszystko zebrałem, niestety ankletu nie mogłem w skrzynce znaleźć, może gdzieś jest, może nie, ale już sobie go zrobiłem tam z pink żelu, e, chmurek i jungle sporesów, więc teraz tutaj. E, hello, Lightning Boots i Frostsparki. Very nice. Chyba zostawię na trzy damage'u, a resztę sobie zreforge'uję na defense, żeby chociaż troszeczkę sobie dłużej właśnie pożyć podczas tej walki z Eater of Worldsem. Tak więc ja sobie tu będę reforge'ował, bo jednak to też może długo zająć, więc widzimy się za chwilę przy walce z Eater of Worldsem. Wiecie co? Ogólnie to jeszcze poza odcinkiem znalazłem sobie grawitkę, tylko ja ją tutaj odłożyłem. Użyję jej sobie i szybko spróbuję się wybrać na latające wyspy, z tego powodu, że mógłbym sobie znaleźć gdzieś horseshoe, znaczy Lucky Horseshoe i balonika i wtedy bym sobie wszystko połączył, tam z Cloud in a Bottle bym sobie połączył balonika i później do tego jeszcze bym horseshoe dodał i wtedy miałbym negowanie obrażeń od upadku i bym miał większy skok, więc to by naprawdę mogło się przydać. Więc właśnie jeszcze się wybierzemy na latające wyspy, o ile takowe znajdę. Eee, przepraszam? He? Okej? Tego to bym się nie spodziewał. To są bloki z platyny. Ale skoro dają za friko? <laughs> Właśnie, bo mi się ta grawitka skończy. Dobra, nie biorę tego topazu, już po prostu lecę, bo chcę zdążyć, no znaleźć tego... Dzień dobry? Kolejna planeta? Co jest? Tu jest dżungla? Że tak w powie... Co? No tego to bym się nie spodziewał, ale tak... No naprawdę, no, no, hello? Okej. Nani. Co się tu dzieje? Ej, ja tylko chciałem latające wyspy sobie znaleźć, nie? Ale widzę, że tu jakieś planety mniejsze są. Okej. Mam czterdzieści sekund grawitki jeszcze. Wydaje mi się... A czy ja nie chcę zapeszać, ale niestety chyba nie znajdę kompletnie niczego i będę musiał się bić już. Wszystko sobie teoretycznie zreforge'owałem. Hello, kolejna larwa. Eee, no, niedobrze. Bardzo niedobrze. Hello! Proszę, bądź balonikiem i będę happy. Dziękuję! Jak ja tę grę kocham, ojeju. Dobrze, właśnie Cloud in a Balloon chciałem... Tfu! No tak, Cloud in a Balloon chciałbym sobie zrobić. Ale się gierka posłuchała. Mm, gdzie mam? Tutaj mam Cloud in a Bottle. Dobra, Cloud in a Balloon. Hello. Lucky. I teraz tak, chcę sobie zobaczyć, czy będę wyżej skakał e, przy użyciu tego, czy raczej e, łapki. Dobra.
Wezmę zdecydowanie to, ponieważ mam jeszcze double jumpa, a wysokość skoku jest podobna. Dobra. Lecę na walkę z Eater of Worldsem. Może wyjdzie, może nie wyjdzie, no. <laughs> To jest niestety mój koniec. Ta... O! Zostałem zabity przez Jester Sorrows. Doszedłem do wniosku, że jak się bawić, to się bawić, co się tam w tańcu będziemy pieścić. Idziemy teraz do alchemika i od alchemika, o ile dobrze pamiętam, mogę kupić gwiazdki. E, nie, u ciebie nie mogę kupić <laughs> gwiazdek. Oj, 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 to może być jednak źle. Hmm. Dobra. Ech, czyli lecimy. Znowu walczyć. Muszę wam powiedzieć, że dostałem level upa broni na Summonera i mogę mieć już trzy summony. Więc jestem zadowolony, tak bardzo, bardzo. E, mam tego Star Cannona, mam dwadzieścia trzy gwiazdki tylko, no to będzie broń ostateczna. Jeżeli <laughs> będę pewny strzału, to będę z tego korzystał. A tak to, no, będę korzystał yy, głównie z Seabowa i z Jester Sorrowsów, ale zobaczymy, jak to będzie. Ogólnie jestem aktualnie hybrydą Summonera i Rangera, ale Pure Summonerem nie wiem, czy dałbym sobie radę tutaj. Dlatego no muszę się wspomagać tymi rzeczami. Dobra, lecimy po raz kolejny. Froglek. Hello. <laughs> Overcore. O, właśnie. Tu moje farmienie było. Dobra. To co, lecimy po raz kolejny, nie? Nie wiem, która to już przyłówaczka naprawdę, ale no tego było dużo. O tak! To mi się podoba. Bardzo ładnie. Very cool. Dobra. Dobra, już wiem, już wiem, mam na ciebie sposób, kochanienki. Oj tak. O matko. Tak, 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 tak! Nareszcie! Nareszcie! Udało mi się, dobra, czy ja to nagrałem? Tak, nagrałem to! O tak, nareszcie! Wiem, że to tylko Eater of Worlds, że ja nie powinienem się tak cieszyć, ale co to jest? Hello? Duży mieczor, czym ty jesteś? Nareszcie! Ustawił się w końcu tak, jak powinien i poszło jak po maśle. O tak, ja cieszę się jak dziecko, ale... <laughs> Jak ja się cieszę, że ja znowu nie będę musiał tej przyłówaszki robić. Ojeju. <laughs> Cieszę się jak głupi, naprawdę. O tak! Tak jest! Teraz będzie już tylko z górki. O tak! W końcu się ustawił, czyli jednak od początku powinienem być na ziemi, żeby on się na mnie sfokusował i żeby on na mnie biegł po prostu. Znaczy frunął po platformie tak. Ale naprawdę, przez pewien czas nie wiedziałem, <laughs> co mam zrobić. Klikałem tę dwójeczkę, chciałem użyć tego Star Cannona, coś nie szło, ale poszło. Maszyna się rozkręciła na dobre i... Oh boy, jest dobrze, cieszę się jak dziecko, bo nawet nie wiecie, jak długo starałem się ubić tego Eater of Worldsa, ile, ile nocy czekałem, ile farmiłem tych Rotten Chunków. O, <laughs> oh yes, very nice. <laughs> Dobra, mamy tutaj notkę. Na razie sobie to odpuszczę. Mamy tutaj The Eater of Worlds. To jest duży robak zainfekowany mikroorganizmami, chyba coś takiego. Hmm, i to jest ten lore jakby, czy to jest jeszcze? A nie, to jest lore z The Corruption. Mhm, że tam wiele lat temu jakieś mikroorganizmy i że zainfekowały życie, coś takiego, wiecie, bo to jest zepsucie, te sprawy. Bodajże te mikroorganizmy zostały stworzone przez jakąś rasę terrarianów, coś takiego. Ale co to jest? Mhm, czyli będę... E, teoretycznie ta broń będzie się rozwijała razem ze mną. Aczkolwiek jest to broń melee, menel, więc... Mm, no nie wiem, czy tak bardzo mi się to przyda, ale... Niezły Legendary Sword, podoba mi się. Wow, dobra, cieszę się niezmiernie. Yy, szczerze mówiąc, te Frostparki naprawdę się przydały. I trochę głupio, że ich sobie wcześniej nie zrobiłem. W ogóle mam tyle pieniążków, że ja... Nie, nie tak, nie tak. Że ja chciałbym je sobie zamienić na goldzika. I mamy dwadzieścia sześć golda i w sumie będzie tego pięćdziesiąt jeden, no bo troszeczkę jednak sobie zmarnowałem. Dobra, mam te coiny, z tych coinów robiło się... Ha, jeju, operator, ale ja właśnie nie mam domku dla operatora. Właśnie, nie wspomniałem o tym. E, po tak długiej przerwie nie chciałem robić budowania, no bo budowanie to jednak budowanie. I po długiej przerwie to nie wydaje mi się, żeby był dobry pomysł, dlatego właśnie dzisiejszy odcinek był na ubiciu bossa. A w następnym e, będę chciał zbudować już tę bazę, bo to jest, o ile dobrze pamiętam, dwunasty odcinek. Jeżeli przez dwanaście odcinków mieszkam w tym domku, no oczywiście, nie no chyba tak, dwanaście. No to, no nie fajnie, dosyć przydałoby się coś zbudować. Tutaj coś jest i właśnie tutaj coś musi powstać dobrego. Jeżeli macie jakieś propozycje, możecie śmiało pisać w komentarzach. Wydaje mi się, że zamek nie będzie jakąś dobrą opcją z tego względu, że w Overcore już był zamek.
E, więc może coś innego. Bardzo mnie ciekawią te planety. Jeżeli tych planet jest jeszcze więcej, to jest e, bardzo dobrze. Dobra, Treasure Baga trzeba otworzyć. Wito, wito. Wito kopyto, dobra, otwieramy. E, hello, no oczywiście, jest Wormscarf. I teraz tak. Hmm. Pomyślę, bo Wormscarf na pewno znajdzie się w moich akcesoriach, bo to jest taki must have, jeżeli chcę otrzymać redukcję damage'a i pewnie na modach Bloody Wormscarf. Aha, a tego się nie robiło, skąd się z ciebie zdobywało? Nie mam pojęcia. Hmm, nie, nie chcę Brain of Confusion z tego robić, podziękuję. Eee, I co jeszcze dostałem? A, i, o, i Teresbone'a dostałem! Very nice! Mam peta, super, mam całą rodzinkę. Zrobię sobie te przywoływa- przywoływaczki, co ja gadam już? Czy, no koło kowadła muszę być, czy ja coś z tego mogę sobie zrobić? Właśnie, łowienie, tym mógłbym się zaciekawić. Hmm. Tym mógłbym naprawdę się zaciekawić i mógłbym sobie na przykład rybę młot wydobyć. Znaczy złowić, a nie wydobyć. Pięść furii? Ej, wiecie co, jak się bawić, to się bawić. Zobaczymy, co z tego można sobie zrobić. Można wszystko próbować. Hello, czym ty jesteś? A, że mogę się klepać, albo jak królika zabiłem. To jest szybsze i ma krótszy zasięg, znaczy mniejszy, a to jest wolniejszy i ma dłuższy zasięg. Wydaje mi się, że nie ma sensu aż tak tego odcinka już ciągnąć. O, Wormscarfa mam, bardzo fajnie. Eee, tak więc to by było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał, więc trzymajcie się, do następnego razu, no i cześć!